Cześć, dzień dobry. Nazywam się Marcin Kozakowski i witam Cię tutaj w tej przestrzeni Powrót do Wewnętrznej Harmonii. I w tym wideo chcę Cię serdecznie zaprosić do takiego darmowego projektu, który się nazywa um, Uwalnianie Emocji. Jest on zainspirowany um, życiową pracą i techniką uwalniania właśnie emocji stworzoną przez um, doktora Davida R. Hawkinsa. Um, I sama technika um, uwalniana, uwalniania, ona jest bardzo prostą techniką, um, która um, wspiera um, swobodniejszy przepływ emocji, wspiera taką wewnętrzność, wewnętrzną uważność, sprawia, że stajemy się bardziej obecni i przy takim regularnym stosowaniu techniki uwalniania my stwarzamy taką przestrzeń swobodniejszego przepływu dla naszych emocji. A to z kolei przekłada się na no, życie w znacznie większej wewnętrznej harmonii, spokoju i takim, takiej, bym powiedział, higienie emocjonalnej, która zabiera nas w proces uzdrawiania właśnie bez konieczności stosowania jakichś tak jakby zewnętrznych czynników. Tutaj chodzi o to, żeby, żeby tą technikę uwalniania i takie zatrzymywania dla siebie stosować regularnie i zatrzymywać się kilka razy w ciągu każdego dnia i po prostu wrócić uwagą do naszego wnętrza, poczuć wszystko, co jest do poczucia, stworzyć właśnie tą przestrzeń swobodniejszego przepływu dla naszych emocji i wtedy całe nasze istnienie, um, mogę powiedzieć, że się harmonizuje i, i też y, każda czynność, każda aktywność, którą my wykonujemy z tej przestrzeni, um, jest w większym przepływie i większej harmonii z, w ogóle z życiem i z, z otaczającym nas y, życiem. A sama technika uwalniania, ona, mogę powiedzieć, że odmieniła moje życie. Ja ją zacząłem stosować um, no już teraz kilka lat temu i ona cały czas jest częścią a, moich dni i w tej chwili stała się już um, jakby podstawą i taką um, i automatycznym nawykiem, który powoduje, że gdy odczuwam jakiś um, dyskomfort emocjonalny, to od razu albo tak szybko jak mogę znajduję um, jakąś taką przestrzeń spokoju a, dla siebie i wracam uwagą właśnie do, um, do, do emocji, do energii, a, które akurat um, przeze mnie przepływają. E, I ta technika też jest o tyle piękna, że ona powoduje to, że jak my się skupimy właśnie na emocjach i energiach jakby powodujących te, te emocje, to uwalniamy też myśli i nasz umysł staje się spokojniejszy. A tym samym łączymy się jakby z wyższymi poziomami świadomości i bardzo często można zauważyć, ja często zauważam w, jakby w swoim doświadczeniu, że gdy poświęcę troszeczkę czasu właśnie na uwolnienie tego, co jest we mnie, czy jakiegoś emocjonalnego dyskomfortu, to raz, że mój system nerwowy się uspokaja, harmonizuje, czuję się praktycznie od razu, czuję się o, o wiele lepiej, to uspokajają się też takie niespokojne myśli i ta część umysłu, która gdzieś tam lubi wędrować do, do przyszłości albo analizować za bardzo przeszłość. I właśnie umysł w pewien sposób się krystalizuje i bardzo często jest tak, że z tej przestrzeni i z, i z tej przestrzeni pojawiają się, czy w tej przestrzeni pojawiają się najróżniejsze wglądy, a nowe pomysły na nowe projekty, nowe pomysły um, dotyczące kreacji, a, albo przychodzą też nowe pomysły dotyczące um, różnych wyzwań, z którymi się akurat a, borykam. Um, technika uwalniania jest też, to jest wspaniałe narzędzie, bardzo proste narzędzie tak, do stosowania takiego indywidualnego, um, które um, regularnie stosowane powoduje wzrost świadomości, a wraz ze wzrostem świadomości rośnie też poziom energii życiowej. I rośnie też ten poziom um, tego życia w harmonii, bycia w przepływie w ogóle z, z, z życiem. I ogromną ilość energii jesteśmy w stanie konserwować i czynności, na, najróżniejsze czynności, um, które są właśnie w harmonii z życiem, potrzebujemy mniej energii, a w związku z tym konserwujemy tą energię e, witalną i moje doświadczenie też jest takie, że te, te aktywności, czynności, um, najróżniejsze codzienne um, zadania wykonywane są po prostu z większym entuzjazmem a, i z taką większą e, lekkością. Więc tak jak wspominałem, technika uwalniania moje życie od, odmieniła um, um, i um, cały czas jest integralną częścią mojego życia. Ja ją stosuję i dlatego też chcę Was zaprosić do takiego zbudowania, powiedzmy sobie, podstaw do wprowadzenia tego nawyku. I w związku z tym zapraszam na dwa spotkania w tygodniu. I to będą takie spotkania na żywo na YouTube, podczas których właśnie każdy, kto czuje, że chce zbudować takie podstawy do właśnie tego podstawy nawyku zatrzymywania się dla siebie, to te dwie sesje w tygodniu, one na pewno w tym pomogą. I to będą takie, powiedzmy sobie, medytacje czy sesje prowadzone um, przeze mnie. One nie będą długie. Um, przypuszczam, że mogą trwać dziesięć, piętnaście, dwadzieścia minut. Um, natomiast one będą pomagały Ci e, właśnie już w takich um, albo pogłębieniu tego nawyku, albo w rozpoczęciu tego nawyku i one stworzą taką podstawę właśnie do tych pozostałych zatrzymań, do których będziesz zaproszony, zaproszona um, już do jakby samodzielnego praktykowania. Także zapraszam, zapraszam serdecznie. Będą dwie sesje w tygodniu. Jedna będzie w poniedziałek, druga będzie w czwartek. Obie będą um, o godzinie osiemnastej na, na platformie YouTube. Wszystkie informacje praktyczne um, znajdują się poniżej.
Jest to mm, projekt darmowy, także zapraszam każdego, kto chce głębiej skontaktować się troszeczkę jakby ze swoim wnętrzem, ze swoimi emocjami, każdego, kto chce wprowadzić więcej harmonii do swojego życia, każdego, kto chce wprowadzić więcej uważności, takiej samej obserwacji też i właśnie zbudować takie solidne podstawy do stosowania tego nawyku zatrzymywania się dla siebie. No i cóż, zapraszam serdecznie. A wszystkie informacje praktyczne poniżej tego wideo i będziemy widzieli się na żywo na platformie YouTube. Te sesje będzie można sobie też później odtwarzać, także um, zapraszam serdecznie. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia na sesjach albo właśnie w kolejnych filmikach. Dzięki.